Jeżeli chodzi o zjawiska uzależnień, w ostatnich latach zauważamy takie dwa trendy. Z jednej strony rośnie świadomość społeczna dotycząca tego, czym jest uzależnienie, jakie zagrożenie niosą uzależnienia, ale z drugiej strony też trochę banalizujemy pojęcie uzależnienia. Mówimy na przykład, jestem uzależniony od czytania książek, od odpoczynku, ale czy można uzależnić się od wszystkiego? Otóż nie. Uzależnienie to choroba, która ma określone kryteria rozpoznawania, choroba często śmiertelna. W przypadku czata GPT powiedziałabym raczej, że grożą nam trochę inne zjawiska. Może raczej taka wygoda intelektualna czy lenistwo intelektualne. Może tu wystąpić taki objaw potrzeby ciągłego sprawdzania, a co powiedziałby ChatGPT? Nie sądzę, żeby ChatGPT doprowadził do uzależnienia takiego, jak to rozumiemy wśród specjalistów zajmujących się tą problematyką.